Siemano, teraz po umyciu chociaż można pokazać ten motocykl, a mianowicie jest to K T M S X F dwieście pięćdziesiąt. Yy, świeży, bo praktycznie czteroletni motocykl w stanie agonalnym, no jak widać, yy, znaczy teraz to już nie widać, bo jest rozebrany. Yy, kompletowałem do niego części przez cztery miesiące. Zaraz wam pokażę. W zasadzie gratów do niego jest kupione za jakieś trzy koła i dużo mi pomogło Gmoto. No zawsze mi pomaga ostatnio w odbudowie tych motocykli, jakby nie patrzeć. Chciałem wam pokazać już umyty ten motocykl, bo jakbyście zobaczyli, jak on wyglądał, to byście powiedzieli, że to z dwa szósty rok przynajmniej. No i tak, co tu mogę powiedzieć? Wymieniłem w nim koła, łożyska i przy wymianie kół zauważyłem, że obręcze są owinięte taśmą Polski Związek Motocyklowy. No czyli niewątpliwie ktoś się ścigał na tym motocyklu, jakiś zawodnik pewnie ze trzy lata temu albo ze dwa. Jakby teraz pewnie zobaczył, jak wygląda ten motocykl, to by się przeżegnał, jak ktoś go doprowadził do takiego stanu. No ale w sumie postaram się go odbudować w jak najlepszy sposób mi się uda. Szkoda tego akrapa, kurczę, no ale no niestety. Ktoś tu nie opanował mocy, mimo że to tylko dwieście pięćdziesiąt, cała dupa jest przestawiona, jak widać. Znaczy sam stelaż, nie? Mimo że to dwieście pięćdziesiąt, no to ktoś niestety przecenił swoje możliwości. Do tego, to jak mówię, to jest motocykl dla amatora i dla zawodnika. Mimo że dużo osób jak słyszy dwieście pięćdziesiąt, to mówi, że to nie ma mocy i w ogóle, ale jakby zobaczyli, jak, e, ktoś, kto ogarnia ten motor, go wykorzystuje, to pewnie by zmienili zdanie. Kupując go, sprawdziłem bardzo takie rzeczy jak lagi czy koła, no bo jednak jak zobaczyłem, cała dupa w nim praktycznie była wyrwana. E, no to wiecie, no kurczę, jak już koła są pogięte czy lagi, to słabo to trochę, więc bym go nie kupił, ale koła są prościutkie, lagi też, w zasadzie te koło nic nie ucieka na boki, tylnie tak samo. Więc no postanowiłem go kupić i odbudować. Mam nadzieję, że w ciągu miesiąca już będzie gotowy. Tutaj mam graty, które kompletowałem tyle czasu. Dlaczego tyle czasu? No bo można wszystko kupić nowe, aczkolwiek, yy, no nie jest to proste, no czy jest to proste, tylko że wtedy to, co tu leży, nie kosztowałoby trzy tysiące złotych, tylko powiedzmy z siedem. No sam ten stelaż, który udało mi się używany kupić, <clears throat> nowy, żeby nie skłamać, kosztuje około tysiąc siedemset złotych. No to jest jednak dziewiętnasty, dwudziesty drugi rok, więc te cen-, ceny nie będzie to sto złotych kosztowało. Tak samo miałem problem z ogarnięciem wydechu. Ładne kolanko, niestety nie mogę go użyć, ponieważ no już akrapa nie użyję, a do serii nie pasuje te łączenie. No nie da się tu, musiałbym uciąć tego albo jakoś, no ale no nie zrobię tego, więc kolanko jest wystawione. Oddam za czterysta pięćdziesiąt złotych, nawet może i za czterysta.
I będę musiał założyć serię. Sam ten wydech też go długo szukałem, no bo powiem wam, że do tych nowszych modeli, jak na przykład do siedemnastego czy do trzynastego roku, to tych części wam powiem jest od zarąbania. Ale już do tych nowszych, no to tak nawet seryjne te części nie jest tak łatwo kupić, wam powiem. Tutaj też łańcuch z Gmoto dostępny, nowy pokrowiec siedzenia. Leżał długo, więc już nie wygląda jak nowy, bo powiem wam, że zacząłem już trochę szykować ten motor ze cztery miesiące temu. No kurde, kupiłem go już dawno, ale tak stał w garażu, pajęczynami zachodził, no i go wyciągnąłem w końcu. Nowe plasticzki, które tu myślę, że go ładnie jakby to podkreślą. Tutaj też takie bardzo fajne klameczki z napisem S X F. No i wiadomo, no, takie pierdoły, zwykła śruba spustowa, bo też jest jakaś wkręcona inna. No i co? Jeszcze gdzieś tu mam wszędzie te sprężyny oryginalne za krapa, tylko leżą, muszę je pozbierać, ale też mam nowe w sumie. No widzicie, tu nawet takie śrubki brakuje i... No wygląda bardzo słabo ten motocykl, wam <laughs> powiem, kurde, on gaz to kurde, dęba stoi. Dobra, to działamy. Może zacznę od tego, że założę ten stelaż, bo to pierwsze co, żeby w ogóle zacząć tu coś robić. Jednej rzeczy mi brakuje, ale od kolegi już to wziąłem. No mianowicie jest tu też pęknięty airbox i kurde, no bardzo jest to rozwalone, więc będę musiał wymienić całe te, ja nie wiem, to jest ta część jedna, nie? Ona tam kosztuje ze dwieście złotych nowa, no i też ją będę musiał właśnie wymienić, bo tu jest przepalone od wydechu. Ogólnie tak jak patrzę, to widać, że tu już ktoś to kiedyś spawał. Ale niestety nie wytrzymało drugiej próby uderzenia. Napędzik nowy będzie. Jedna laga się wylała, no niestety powiem wam, że jak te motocykle stoją, to się zdarza, a ten motor stał pewnie z siedem osiem miesięcy, u mnie to stał ze cztery z pięć. Więc no to niestety jak się nie jeździ, to też to nie służy dobrze temu motocyklowi. Jeśli chodzi o silnik, z takich oględzin, no to ładnie odpala, na zimnym nic nie puszcza dymu, ani na ciepłym, z odmy nic nie wali ciśnienia ani oleju, więc no zakładam, że jest w dobrej kondycji. Kurde, też to kurczę, jest świeży motor, <laughs> więc, więc dziwne, żeby nie wiadomo co tu było. Jeszcze jedynie co to zaleję mu pełny bak paliwa jakiegoś świeżego, bo tu też te stare, to nie wiem, czy nawet go nie wypompuję albo nie zleję do końca, tak na wszelki wypadek. No i tak to, no dobra, no to co, zacznijmy od stelaża wydechu, odpalę go, zlejemy, zobaczymy co z silnika wyleci, bo tu jest olej jeszcze taki jaki był. Trzymajcie od razu kod majster dwadzieścia cztery. Gdybyście coś kupowali, to zawsze dziesięć procent zniżki na Gmoto, no to myślę, że warto. A wszystko co tu pokazuję u nich także jest dostępne, więc myślę, że warto, zawsze taniej. Tak jak u mnie to przy trzech tysiącach to kurde trzy stówy.
Zawsze jakiś olej i filtr jeszcze będzie za to. No trochę lepiej już ten sprzęt wygląda. Te klamki jeszcze zmienić, manetki. Cały ten tył. Trochę już to będzie lepiej wyglądało. Powiem wam, że jest trochę roboty, żeby to wymienić. Myślałem, że to sobie fajnie wysunę, ale trzeba bak zdjąć, ponieważ tu jest śruba schowana i o bak trochę przysłania, no i nie ma jak dostać się. Naleciało piachu, dobrze, szmatka, żebym nie zapomniał wyjąć, kurde. Powiem wam, że tak to jak się weźmie te dwa stelaże, to nie widać, że ten jest tak przepierdzielony. W zasadzie by się wydawało, że tylko ucha mu brakuje. Ale kurde, daliśmy oryginalny, o to będzie prościutko, tak jakby. Kurczę, dzisiaj mi minął prawie cały dzień, a wstałem w zasadzie o siódmej, żeby się za to brać. Daj ta spokój. A jeszcze w sumie zostało sporo, bo jeszcze zostało mi zawieszenie z przodu zrobić. Z tyłu amortyzator będzie trzeba też zrobić, bo tak mi się wydaje, że... No kurczę, na pewno olej to nie wymieniany był. E, korektę ramy tu gdzie niegdzie, bo sporo zardzewiała. <clears throat> Co tu jeszcze? Główkę ramy przesmarować, ale tak lagi będę robił. No zobaczymy, co tu jeszcze wyjdzie. Zaraz zobaczę jeszcze, co wyleci z silnika. Pojadę od razu benzyny kupić, bo nic już w baku nie ma. Zmieniłem też o-ring, kurde, od razu. Zobaczcie, jaki był. O, tu widać, że jest uszkodzony. I trochę z tej złączki ciekło. <clears throat> Uda się? Kurde, nie udało się. Druga próba. O, weszło. Dobra. Powiem wam, że jestem zadowolony. Już wygląda ten motor całkiem dobrze. Nawet tutaj myślałem, że gorzej to będzie wyglądało. No zobaczę, bo powiem wam szczerze, w sumie tutaj nie przeszkadza to jakoś, czy to wymieniać, czy nie. No może się to utnie w ogóle, żeby nie było tego widać. Tu fajnie jeszcze, bo dali, kurde, oto gumkę. Zazwyczaj jak przychodziły mi plastiki, nie wiem z czego, za serwisa to nie dają tej gumki. Ona kosztuje na K T M sklep piętnaście złotych. Daj ta spokój. Odebrałem od razu uszczelniacze do Yamahy. Wy nawet nie wiecie jeszcze, o co chodzi, ale się dowiecie w następnym odcinku. Ciekawe, czy maszyna zatrybi w ogóle. Kurde, cztery miesiące stał to. A jeszcze się nawet wydech nie nagrzał.
Kurde, ale to mózgi robiły, ja pierdzielę. Patrzcie, co tu odwalili. Jest śruba siedemnastka, mam oryginalną, która tu powinna być, ale nie założę klucza, będę musiał go szlifować, no bo nasadki też nie założę, bo też nie wchodzi. Ja pierdzielę, co za goście. To już trzeba umieć. Śruby niefachowe, ale chociaż żadnych opiłków nie ma. To niewątpliwie plus, bo powiem wam, że trzeba się spodziewać wszystkiego. Będę musiał klucz poświęcić, żeby to odkręcić. Ja pierdzielę. Jedno to mnie tylko zastanawia, jak oni to kurde dokręcili. I to jest właśnie ten dodatkowy dzień roboty, o którym mówiłem. Luks, silniczek zdrowy. Poświęciłem siedemnastkę i oto mam klucz do odkręcania takich śrub. Już wiem, kto to odwalił, to śrubo. Sądząc po tej śrubie i po sposobie jej dokręcenia, czyli zrobił to mechanik. Jest to śruba do jakiegoś samochodu. Ale na chuj ktoś użył tej śruby od tego samochodu, jak ona ma identyczny gwint jak ta oryginalna. Po prostu pewnie gwint był uszkodzony. Damy oryginalną. Tak samo tutaj nie była oryginalna śruba. Dobrze, tu człowiek kurwa tych K T M-ów już tyle zrobił, to części to są nawet, <laughs> zawsze się coś tam dobierze. Nowy filterek, nowe śruby, oleju, żebym nie zapomniał wlać. I sprzęt w miarę gotowy za chwilę będzie. Jeszcze napęd muszę wyregulować. Kurde, powiem szczerze, nawet dobry się ten K T M trafił. Śruba z o-ringiem na piętnaście niuta, a śruba z miedzianą podkładką na dwadzieścia niuta. A te śruby na siedem niuta. Dobrze mówię, czy źle mówię?
Hmm, teraz kurde. Już można zrobić tak, jak powinno być. Ale no sto siedemnaście to wam powiem, że daj to spokój. Kurba, to, to dopiero majstry. Nawet żadnego opiła nie ma, to też jest magnes. Jest tylko taka maś. Luks, cieszy mnie to.